Keine Grenzen! Polem. Poszedł. Ale pachnie. Mm. O, nie hamuj, nie hamuj.
No nie wiem.
Dawaj, dawaj. Na pełnej. To nie ma co hamować.
Centrum Płaskopolski.
Ale to jest spokojnie, to jest dopiero... To jest rozgrzewka.
Tak. Jeszcze sto kilometrów przed nami.
Ale poszli górą. Górą. Ale to była, ale to była atrakcja.
Oni mówią, że nie wolno.
Co nie wolno?
Kamera mówi, o, uwaga, obiekt monitorowany.
No to po rejestracjach dojdą chyba, nie?
Ja schowałem.
<laughs> Musimy jakiś wstęp nagrać. Więc witam was serdecznie, moi mili. Jedziemy kolejną mikroustawkę. Z taką ekipą dzisiaj, że szok. Proszę bardzo, ekipa z tyłu jedzie. Są chłopaki z Pomorza,
To gangsterzy? Biznesmeni.
chłopaki z centrum. I wspólnymi siłami postaramy się tą trasę jakoś sprawnie pokonać. Do przejechania dzisiaj sto szesnaście kilometrów pięknymi szutrami w okolicach Tuszyna. Na razie to jest sam śnieg, ale mam nadzieję, że trasa się poprawi.
Spokojnie, zaraz go dogonimy.
Ale wiaterek dzisiaj. Uff. To są tajne ścieżki Krasnala Halabały. Brzoza. Ale jeszcze są zygzaki. A, bujaka je. O, jak narobione. Co tutaj, bobry jakieś?
Co się dzieje?
Kawałek i w prawo będzie.
Tutaj w prawo.
Fajnie.
Ustał. Bajka. Już jesteśmy w okolicy Ldzania. Jedziemy po tych lasach wzdłuż grabi. Połowa śladu za nami. Jedzie się bardzo przyjemnie. Po koleżeńsku. Fajnie, bo nie ma błota. Lekki piaseczek gdzieniegdzie, a tak to wszystko do przeżycia. Teraz będzie pod górkę, tak jest. Pa, co się dzieje? Gdzie są konie? Dawaj, dawaj, dawaj! Dwa, dawaj. <laughs> Ale patrz, co się dzieje, jaka walka. Ma moc. Ach. Mocy to mu nie brakuje, ma mocy ten człowiek dzisiaj. V osiem. Zobacz, co się dzieje.
No musiałem pit stop na wymianę baterii zrobić, bo, bo się skończyła. No, także jedziemy sobie elegancko z chłopakami. Jest bardzo miło, bardzo przyjemnie. Jesteśmy już tutaj w lasach w Tuszynie. Dwie trzecie trasy mamy zrobione. Za chwilkę będziemy kończyć te lasy tutaj. I już przez Pabianice do Łodzi. Także jest bardzo przyjemnie. Trochę chłodno. Miało być słoneczko dzisiaj. Ostatni dzień słoneczny, a tu dupa. No piękna ścieżka w Pabianicach. Trzeba pochwalić. Fajnie, że się to zrobili. Pozazdrościć. Aż miło. Ładnie oznaczone, równiutki asfalcik. I się ciągnie i ciągnie, super. Siema.
Might have a little dirt on my boots, but I'm taking you uptown tonight. Might have a little mud on my wheels, but they gonna shine with you up inside. Gonna hit the club, gonna cut a rug, burn it up like neon lights. Might have a little dirt on my boots, but we're gonna dance the dust right off them tonight.
A, teraz się błotko wytrzepie. No wiem, że końcówka to będzie niespodzianka. Oni już w Pabianicach się z gąską witali, że już o, ścieżką do Łodzi. Marcin, na dupy dawaj. Z przysiadu.
Już mi się nie chce. No nie, mokro w bucie. Końcóweczka trasy, już dojeżdżamy do miejsca, w którym zaczynaliśmy. Starczy na dzisiaj. Trochę ponad sto dziesięć kilometrów wyszło, także fajnie. Już się robi chłodno pomalutku, więc trzeba wracać do domu szybko. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się ciepło. Nara.